Witam Was, umiłowani moi, z następnego vlogu. Dziś jesteśmy pod salonem z tym oto znakiem BMW. No i tak się zarzekałem, że jednak nie BMW. Nigdy, ale nigdy nie mów nigdy. I dlatego też po przejażdżce motocyklem syna postanowiłem dać jeszcze jedną szansę i przejechać się tym motocyklem, który tak de facto chciałem się przejechać. Ostatnim razem moja przygoda z 900 F900 no nie była zbyt udaną, dlatego postanowiłem coś innego spróbować i oto właśnie w tym momencie będę miał okazję przejechać się tym oto motocyklem F800 w GS-ie. Co prawda danych technicznych nie znam żadnych, oprócz tego, że na pewno ma to gdzieś, nie wiem, z 80-90 koni, no to tak jak Łukasza motocykl. Silnik tu jest też taki sam jak w 900. Wiem, że na pewno wersja jest wysoka. Szybka akcja to będzie, także czekam tylko, aż Ela wyjdzie z tamtych drzwi bez przebrana, bo kwestia jest tego typu, że dla mnie priorytetem jest, czy ten motocykl będzie się podobał mojej żonie. Szkoda, że nie mamy kufra tutaj, ale będzie Elżunia się mocno trzymać. Także mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Zaraz ubieramy kaski i jedziemy. O, i jest nasza małżowinka.
Recording.
Że już tu dziewczyna jechała na 1000. Także my wsiadamy, zobaczymy, jak to pójdzie. Uważaj. No, ten jest bardzo niski, przyjazny.
Mam wsiąść?
Mhm, no.
Tak, mogę?
Możesz.
A torebkę mam przypasaną.
Mhm. Głośny motocykl. Także umiłowani moi, już jesteśmy we dwójkę. Elżunia będzie się mocno trzymać. <laughs> Nie, bo to mnie tak, ja już próbowałem, sprzęgieło. Muszę powiedzieć, jak na motocykl stricte no stricte enduro, to ma dość, czy adventure, czy jak go zwał, tak zwał, dość mocno nogi ugięte. No ale cóż, taki jego urok. Ale przyjemnie się jedzie przez te, nie?
No tak, jak się tak już No. No. Jeszcze przyznać, tak się boję.
No ja się też boję.
Tak się boisz, no to co?
No to co?
To ja chyba wysiadam, bo się boję.
Boisz się bać?
Tak będzie tak gazował, zaraz zostanę tam z tyłu gdzieś.
Gdzie to są kierunkowskazy, bo tutaj jest dużo tych bajerów.
Na jakim ty jedziesz?
Dwójką.
Ale na jakim rok?
No na rot, na rot. Dajemy na dwójce. Dobra, w lusterkach bardzo dobrze widać.
Kręć na BP, aktywuj kupon w aplikacji BP Me i tankuj taniej do 30 groszy na litr.
No rzeczywiście bardzo fajnie działają, bardzo fajnie działa tutaj zmieniacz biegów Pro, czyli tak zwany quick shifter. Także umiłowani moi, to są moje pierwsze wrażenia z jazdy na BMW F800, F800 GS. Ona ma obniżone siedzenie i dzięki temu naprawdę czuję się na tym motocyklu bardzo, bardzo fajnie. Muszę przyznać, że jestem naprawdę, naprawdę miło zaskoczony tymże motocyklem. Także co ściemniać, nie ściemniać nie będę, że siedzi mi się bardzo wygodnie. Pozycja mogłaby być troszeczkę inna co do nóg, no ale no niestety motocykl został obniżony, także to też spowodowało, że to siedzenie mamy tutaj niżej. No i troszeczkę też mam te nogi więcej ugięte. Trochę więcej ugięte niż w NC750, ale generalnie tutaj ta pozycja tu na górze jest naprawdę, naprawdę zajebiaszcza. O, przepraszam. Nie chciałem na nikogo zatrąbić. Na autostradę nie jedziemy. Przejdziemy się kawałek. Nie mamy dużo czasu, bo pół godziny zmarnowaliśmy na dojazd tutaj. Niestety ruch był duży, a jeszcze okazało się w międzyczasie, iż nagle czujniki w Fordzie powiedziały mi, że ma mało powietrza, także to też spowodowało, że musieliśmy stanąć na stacji benzynowej, sprawdzić koła. Okazało się, że wszystko jest ok. Nie wiem, co to się stanęło, Matko Bosko. Biegi chodzą na tym przełączniku biegów rewelacyjnie. To muszę przyznać, że to jest super urządzenie.
Prace drogowe. 500 metrów.
A jak w dół? Też super! Nawet, no tutaj ta. Hamulce niby takie ostre, ale powiem wam, że jest taka tendencja, no taka chyba BM-kowa tendencja, że ten motocykl troszeczkę się nam wali w dół. Czujemy taką huśtanie, przy dość mocnym huśtanie, że po prostu przy hamowaniu przodem rzeczywiście on nam dość mocno nurkuje. Ale reakcja na gaz jest naprawdę fajna. Ja tutaj nie będę wam mówił, kochani moi, o tych wszystkich technikaliach związanych z mocą i z tym wszystkim, bo nie na tym ja chcę po prostu odczuć przyjemność tej jazdy i co czuje Ela. Choć szczerze mówiąc, no <clears throat> tutaj największą naszą sprzęgło mógłbyś troszeczkę lepiej ono jest jakby moim zdaniem troszeczkę jakieś takie luźne. No, motocykl ma wszystkie bajery. Jak tu się włącza tempomat, bo chcę też tempomat spróbować, bo wiecie, mam pierdolce na punkcie tych wszystkich gadżetów motocyklowych. Między innymi też na punkcie tempomatu. Co może tak troszeczkę denerwować, taka dość szorstka praca tego silnika. Ja muszę przyznać, że u Łukasza motocykl pracuje mniej tak szorstko niż ten. Także tutaj ta praca jest taka harcząca. Tak ktoś napisał, że nie wiem, no tak jest. No, rewelacyjnie się prowadzi w zakrętach. Choć jadę nim pierwszy raz, nie czuję strachu, że mi gdzieś tam nie wiem, wyrzuci mnie z zakrętu. Po prostu tak jak trzymam kierownicę, tak on jedzie, także jest przyjemniej. No daje to chyba to, że jest ta kierownica nisko. Raczej kierownica, o to, że jest po prostu to siedzisko nisko i no, mam bliżej do ziemi. Tam rzeczywiście to czułem się, jakbym biegł na szczudłach. Tutaj po prostu biegnę, o może tak, jakbym biegł na szpilkach, a tu się czuję po prostu, jakbym biegł w adidasach, także w porównaniu F800 GS, a właśnie ten motocykl. 9:30. Za wiele kilometrów nie mamy zrobić. BMW sobie liczy limit 70 kilometrów. Potem jeszcze nas czeka dotankowanie. Także też nie będziemy świrować. Także Elżuniu, powiedz coś. Hello? Chyba Elżunię rozłączyło, także bo nie słyszymy się. Włączymy sobie grzane manetki. Jak tu się uruchamia ten tempomat? Ale dobra, staniemy sobie gdzieś i sobie to zrobimy. Nie będziemy w czasie jazdy, bo muszę się też skupić na drodze. Grzane manetki grzeją. Także wszystko gra. Także już wiem, jak włączyć tempomat, ale jak uruchomić go? Zaraz, zaraz. Jakoś wiedziałem, ale już zapomniałem. To są światła. Aha. Już wiem, haha, tu tym cyferblatem, także jedziemy na tempomacie. No i rzeczywiście to działa. No wygoda jest niesamowita, ja uwielbiam tempomat i bardzo często używam go w samochodzie.
Bo no jestem takim gadżeciarzem i na przykład w mieście dla mnie to jest, powiem Wam szczerze, że urządzenie bardzo przydatne, nie muszę się skupiać aż tak bardzo na jeździe, bo ustawię sobie te 55 km na godzinę, czyli 50 rzeczywiste i sobie spokojnie mogę jechać. Także to jest świetna sprawa. Podbijanie. A, i tu już sobie tam podbija się. No fajnie. Dobrze, że jest to na lewą rękę. Moim zdaniem tempomaty mają na lewą rękę są lepsze niż te, co są na rękę prawą. Naprawdę się fajnie jedzie. Naprawdę fajnie się tym motocyklem jedzie. Zgrzeszyłbym i powiedziałbym, że nie. Tutaj czuję się naprawdę dobrze. Bardzo fajny wyświetlacz. On teraz jest przykurzony, ale nie kurzem, tylko zaraz tam przy następnej miejscowości zawrócimy i wracamy do zawracamy do Wrocławia, do Inchapti, czy Incate, czy jak to się nazywa. Muszę się nauczyć wymawiać tą nazwę tej firmy, bo jest taka wręcz, nie wiem, indiańska. No jest Bayer. To jest to, czego potrzebuję w motocyklu. A, tu mam tryb ustawiony 13 km, także za dużo nie zrobimy. Ja nie będę się zagłębiał w te liczniki, jak tu się to wszystko przełącza, ponieważ no nie mam na to czasu, musiałbym stanąć i tam sobie pogrzebać. Myślę, że na pewno bym to szybko sobie jak to ogarnął, zresztą każdy z nas by to ogarnął. Dla mnie najważniejsze w tym całym przedsięwzięciu dzisiejszego dnia było to, żeby zobaczyć, jakie są moje odczucia, jakie jest moje nastawienie do tego motocykla, do tego GS-a i muszę powiedzieć, że jestem bardzo, bardzo zadowolony z tej jazdy, bo rzeczywiście jest bardzo,
900.
wygodnie. No i tu nawrócimy. Dobra. Tu sobie gdzieś zaraz zawrócę.
Biegi chodzą naprawdę bardzo dobrze. Luz. Jedynka, luz do góry. Rzeczywiście idealnie wręcz. Jedynka, no teraz tak czasło, ale no wiadomo, skrzynia kłowa. Ale mimo tego, że ten motocykl jest nowy, to nie mam żadnych zastrzeżeń co do jego pracy skrzyni biegów. No nie wiem, czemu nam rozłączyło z Elżunią. No ale nie słyszę Elżuni. O, świetnie działa ten quick shifter. Choć nie wiem, czy troszeczkę lepiej nie działał u mnie w Hornecie, ale jest naprawdę świetnie. Nie, chyba tu lepiej działa. Trochę mnie zadziwiło, że on tutaj ma normalne lagi, że nie ma upside downa, ale może dzięki temu no jest tańszy w naprawach, także rzeczywiście jest trochę tak po taniości zrobiony ten motocykl. Znaczy po taniości, powiedzmy, w cudzysłowie, jeżeli chodzi o BMW, to nic nie jest tanie. No chyba że kupujemy G310. No jest rewelacja. I nie mówię tu, bo ja generalnie jestem, zresztą na tyle mnie chyba znacie, ci co znają, ci co znają i oglądają moje filmy, że ja jestem zazwyczaj osobą, która nie... Jeżeli mówi, że coś jest złe, czy po prostu no, stara się nie owijać bawełny, nie dorabiać jakiejś tutaj legendy, że to jest może złe, a może to się polepszy. Lubię trochę pomarudzić, jestem taki, mam charakter. I mówię tu z całym przekonaniem, że to tak jak odbierałem GS Adventure'a, tego dużego, a tego odbieram, to jest niebo a ziemia. Choć wiem, że te oba motocykle mają ten sam silnik i bardzo podobną budowę. Natomiast tam nie podobała mi się całkowicie, nie podobała mi się pozycja na tym motocyklu. Ten motocykl sam z siebie się ściągało, był ciężki. Ten natomiast nie poczułem żadnego ciężaru. Ten motocykl na pewno też waży swoje, bo też jest 220 kg zresztą. Tu będziecie mieli zaraz wyświetlone, ile taki GS waży. Także ja tutaj jego ciężaru generalnie nie czuję.
Następny 800.
Także mógłbym taki motocykl mieć. I to nie jest myślą o tym, że będę gdzieś go upalał w jakimś terenie czy coś, bo widząc ten motocykl, moim zdaniem się słabo akurat ten model w tej specyfikacji słabo się nadaje na jakieś takie terenowe upalanie. Na pewno to nie jest Yamaha Tenere, czy jakiś KTM, ADV, Adventure, czy jakby to powiedzieć CF Moto. Natomiast do takiej ogólnej jazdy traktować go jako takiego suwa spokojnie mogę. Choć wiem, że na pewno jego dzielność terenowa jest większa na pewno niż w moim NC750. No, ze względu na moje zawieszenie tam. Także świetnie się bawię tym tempomatem. Oj, będę myślał w domu. Oj, będę. Jak to nawet mi dzisiaj ojciec powiedział, że marzenia trzeba spełniać. Czuję się bardzo dobrze, bardzo komfortowo na tym motocyklu. No niestety rozłączyło nas Elą. O, gdzieś się wpakowaliśmy na autostradę, ale to nic. A dobra, no to pojedziemy sobie tędy.
Bardzo mnie też zdziwiło, że jazda z tak wysoką prędkością, mimo tak niskiej szybki, nie powodowała u mnie ruchu kaskiem, bo w NC-ku, mimo tego, że miałem szybkę no wyżej niż tutaj, przy 140, no to tak mi głowa chodziła przy tej oryginalnej szybce, ale tutaj roboty jakieś idą. Tu natomiast zero takich odczuć. Naprawdę ochrona przed wiatrem, jak na taką małą szybkę i na ten motocykl, jakoś chyba jest bardziej, lepiej pomyślane aerodynamicznie niż w Hondzie. Przy oryginalnej szybce, bo powiem szczerze, że w tym momencie, jak ja mam założoną tą szybkę Givi, to ona jest bezkonkurencyjna, tam jadę i 170 i no powiedzmy, tyle mi nie wyciąga, no jadę te 160, 170 licznikowe, 160, takie może rzeczywiste, to rzeczywiście jest bardzo, bardzo przyjemne. Także umiłowani moi, naprawdę jestem pod wrażeniem dzisiejszej przygody z BMW F800 GS. Dokładnie jaka to jest specyfikacja Wam w opisie tego filmu podam. Sama procedura przejechania się takim motocyklem no trudna nie jest, no generalnie trzeba mieć prawo jazdy kategorii A. Trochę chęci. Też mieć tą świadomość, że pożyczając taki motocykl jakoś tam odpowiadamy i to ja w tym przypadku odpowiadam do kwoty 5000 zł. Także jak mówię, jedziemy do BMW, najlepiej się trzeba umówić na konkretny dzień, przejść z dowodem, może nawet nie proszono mnie o dowód osobisty, tylko o prawo jazdy. Podpisałem się elektronicznie i jeździmy. BMW, no naprawdę świetny motocykl, jedyne co może tak budzić pewne, jakby to powiedzieć, Zastanowienie, no to na pewno tutaj serwis, który, jak wiecie, z BMW tani nie jest. BMW sobie każe za niego słono płacić i to jest jak gdyby jedna z tych rzeczy, których nie przeskoczymy. Nawet już pal licho, że to jest gwarancyjne, ale niekiedy no musimy po prostu pojechać i zrobić pewną rzecz w serwisie, bo tak de facto inni, tak jak tutaj Przemek Kowal mówił, że inni sobie mechanicy z tym rady mogą nie dać. No jest to niestety, jak się ma zapłacić tą pełną kwotę, to rzeczywiście jest to no niezbyt optymistyczne, że po prostu to tyle może kosztować. No coś za coś. Mamy super motocykl, ale musimy za ten super motocykl dużo, dużo włożyć wkładu finansowego, czyli po prostu sam zakup oraz po prostu dbanie o niego. Ale jeżeli się dba, to myślę, że taki motor na pewno odpłaci nam się, jak to mówią, pięknym za nadobne. I to w tym takim pozytywnym znaczeniu tego słowa. Także tak to wygląda. Także umiłowani moi, dojeżdżam pomalutku do BMW. Zamiast tych 70 km limitowanych, no zrobimy troszeczkę więcej niż połowę. Zrobimy troszeczkę mniej niż połowę, nie więcej, kurwa. Około 40. Ale to już daje mi ogląd na... Także zajedziemy zatankować. Gdzie tu mamy? O, tu jest. Biegi chodzą elegancko. Jak pierwsze wrażenia?
Noga mnie boli.
Boli cię na nim noga? No to już pozamiatane.